Witamy wszystkich w ósmym już odcinku Zagrajmy w Amnesia Dark Descent. Mam włączoną pauzę, ponieważ skończyła nam się oliwa do lampy i musimy lecieć po ciemku. A potwór się gdzieś czai, ja to wiem.
Jestem również i ja.
Tak. I co, nie pójdę tam przecież bez pochodni, człowieku.
<laughs> Nic nie widać.
O.
A może by tak zwiększyć gammę?
A może nie.
Nie, bo będą nas posądzać.
Jesteśmy zjebani. I co, ja tam biegnąć?
Szybki przemyt.
Wszystko już zebrałem? <laughs> Ja się boję, kurwa.
Wiadomo.
No.
Szybki ten.
Zostać tu?
Nie ma tej lampy, no. Wej!
Nie ma, ty może wreszcie pograsz, bo ja już daleko przeszedłem.
Ja już... Ja nie. Harczy coś, szybko.
No.
Z której strony?
Nie wiem, idę tutaj, bo tam, jak poszłem tam
Zapalona latara.
ja się bronił workiem. Nie idzie tutaj.
Ale jest muzyka. Podgłoś trochę to.
Tylko.
Nie tak znowu.
Dobra, nie.
Mam nadzieję, że nas słychać dobrze i że dźwięk też jest dobrze.
Bo lecimy bez próby.
No właśnie, dzisiaj nie było próby.
Oj.
I nie ma oczywiście też włączonego stopera.
To już jest tradycja. I jesteśmy też bardzo wkurzeni, bo okazało się, że w czwartek, tak? W czwartek mamy 10 godzin. Idziemy na 8 i wychodzimy o 16.
O 17.
No, to jeszcze lepiej. 16 była chyba.
O, a w środę mamy 9 godzin.
No i taka jest robota właśnie liceum. Jak ktoś chodzi do gimnazjum, to cieszcie się, że do gimnazjum chodzicie. Naprawdę doceniajcie to, bo później będzie jeszcze gorzej.
Dokładnie.
Nie cieszcie się, że wychodzicie.
No harczy cały czas, no. Znaczy nie harczy, a muzyka jest z tego.
O, ludzie, siadnę. Ważne.
Czekaj, czyżby?
Poszedł chyba.
Ewidentnie poszedł.
To można iść. Tam jest jakieś wyjście.
O, odkryte przypadkowo.
Nie wiem co. No i dobra, trzeba wracać, nie? A tu się będzie?
A może nie będzie.
Szybko przemycam na górę.
Słońce.
Na spontanie. <laughs> Raz, dwa, trzy. I już, widzisz, po skokach. Aha, dobra. Wy pewnie nic nie widzicie, ale <laughs> spoko.
No. <laughs>
Ja sobie już przeczytałem.
To się buguje ostatnio coś.
Nieraz jest, a nieraz nie. A, to nie.
Znowu to czerwone gówno. To już nie pójdę? Łoje.
Mam broń, nie mam.
No.
No.
No. Co oni tutaj robią?
Co najmniej interesujące.
No, interesujące. JJ Joker. No i co, mamy klucz do tego? Maszynowni? No, zamknięte. Pierdzielisz. Zamknięte. To jest tutaj do tutaj. <laughs> Jakie to są łby.
No.
Tam na dół czy tutaj? Lepiej góra na pewno, nie?
Tak.
Lecimy bez oliwy. Oh yeah. A tu jest jasno. A, oko mi śpieszpi, czekaj. No dobra, już. Notatka.
Ale mów głośniej.
No mówię, dobra. A nie, chce mi się, bo szkoła. Aha, tak. Przypadkiem zajebałem paczką. Myśleli, że nie będę widział, no.
Nawet nie dali rozpalić świeczki, ani nic.
Kurczybyki. Jak to nie?
O!
No i co, ja mam tymi tu wajchami kręcić?
No na to wygląda.
No to będę dam to tak, na pewno. Tak. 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 Tak, tak. Na pewno tak. I tak. I tak. Albo tak. Na pewno tak. I też tak. I tak. I tak.
O, odkrył.
<laughs> Widzisz?
Ja pierdykam.
Gra gitara.
I tak się rozwiązuje zagadki.
W tej grze nie trzeba dużo myśleć. Kręć wszystkim na siłę i w końcu się odpali.
Rozwiązane.
<laughs> Dobrze jest. Widzisz, oliwy nie dadzą, no. Myślałem, że już tego nie zrobię, a to się okazało.
14th of July. Today.
No, dobra.
What am I right?
Wszystko jasne.
Musicie sobie tak klikać, o, żeby zatrzymać. <laughs> Dobra, notatka. Dobra, już wiemy, już tam wszystko zebraliśmy.
No i co to trzeba?
A my te, co zbieraliśmy, te takie te. <clears throat> Nie.
<laughs> No. No i co, nie byłoby?
To zbieraliśmy takie te badyle. Tam pisał coś Trinity, nie?
A.
To chyba trójkąt jest.
Tyle to jest koło, nie?
No.
No. Było koło. No to proste. 4, no to 4, czyli kwadrat.
No to...
No i 3, czyli 3, no i 3. No oczywiście nie ma. A to po co? A, fajnie, zostawię. Co idę nam? Kilka siniaków zadrapać. Podrapać, przepraszam.
Ludziska, wykombinowałem, że będę nagrywał tego gameplaya z Far Cry'a albo z Gifta. <laughs>
Ale to jest gra.
No co, porządna gra, to się kiedyś czypało w to, pamiętam.
Pamiętam, jak byłem jeszcze mały i przychodziłem do ciebie, graliśmy to.
Bardzo fajne, polecam wszystkim. No nie wiem, jeszcze się namyślę i zobaczę, co zrobię. A na razie szukamy oliwy. O!
Iju.
No!
Dobra, nie będę tak używała.
To jakieś czarne gówno na ziemi.
Węgiel. O. Nie ma nic. O, my, co do czego? Bajcham.
No.
A, czy... No, tam trzeba przynieść węgiel. Tam wdupcać to?
No to wygląda.
O, Jordan, tak, patrz. Teraz trochę dalsza.
Ktoś no, no.
A, minimalnie. Nużąca robota. Jak na Titaniku. No, ja możemy się ogrzać. Tak, a to? Aha, to nie te, co tam żem rzucał tym?
Możliwe. Jedno chyba tutaj było.
Tutaj było, no, wiedziałem. O jest.
A, czekaj.
Czekaj, czekaj. Czy nie klikajcie.
No, <laughs> tak to tak się... <laughs> Pamiętasz tą płytkę na początku tam?
No.
To znaczy te drzewa takie.
No.
<laughs> To było dobre.
A się tam wtedy rozwaliły? A, no fajnie.
No, to co się samo się <laughs> ten zamontowało.
No, udało się to.
Idę moje oko.
Jak będziecie w technikum, to dopiero zrozumiecie, co to jest weekend.
No, ale w poniedziałek mamy na popołudniu.
A.
Można pospać do 9:00 wstaniesz, pograsz tam w League of Legends i pójdziesz do szkoły. <laughs> No i przyjdziesz o 17:00.
I trzeba na wtorek się uczyć.
Jezus. Czy mi się wydaje, czy tych kół zębatych jest więcej niż potrzeba?
A ja nie zwróciłem na to uwagi.
Bo tam na górze mi się wydawało, że jedno jest.
Chyba trzeba jeszcze... Nie, dobrze chyba jest.
Dobrze jest. Odpalaj sprzęcior. No, ruszyła maszyna. Teraz windą, nie?
No, chyba. Nie.
Aj, mogłem się tego domyślić, że to gówno. Co to w ogóle jest? Ja jebie. Ale nie ma.
Że to nie tamtędy ani nie.
A było tak przytulnie tutaj, no? Patrzcie.
Obraz jakimś gównem, co to jest?
Nie wiem, o co chodzi w ogóle w tej grze. Idę na pałę.
Znaczy jedno wiemy, musimy z tego.
Zabić Aleksandra. I co dalej?
Albo powstrzymać, albo zabić.
Ale czemu?
No, nie wiem, tylko się chyba dowiemy. Chyba.
No nie mów, że to też. Wow. No jasne, jasne. Do windy, nie?
Tak, myślę, że jak zjedziemy, to zakończymy, bo nie wiemy ile tak naprawdę.
Zakończ.
Z tymi stoperami tyle problemów.
Wolę sobie jedno zostawić otwarte.
<laughs> Samo się zamkło.
Nie da się otworzyć. A jakby chciał w ostatniej chwili wejść, to nie będzie.
A oglądnijmy sobie scenkę.
Jak to rzucić? Wajcha się zacięła. Nie, tak o windą. Jasne, już tak, nawet tutaj, nie? Rozumiem. 200 tysięcy. Tak, tak. Wiedziałem, że to tak skończy, bo w takich grach nie można normalnie zjechać windą. A gdzie jesteśmy? Na razie biało.
Patrz, patrz. Świruje pawiana.
Dobra, tu o, jeszcze.
Come, this way.
Nie wiem, czy nam się zmieści film.
What was that? Forgive me, I should have warned you.
O, no.
One of my responsibilities as a baron is that of a prison warden. This is where criminals are locked up.
O.
Like a dungeon? Very much so. Come, don't linger.
No. No to na dzisiaj zakończymy. Na głowie lwa. Czy kim to jest? Ja muszę.
Dobra, dobra, kończymy, bo... No, widzę.
No to co, na dzisiaj kończymy.
Komentujcie, subskrybujcie, wszystko.
Jak zawsze.
Tak.
Do następnego razu. Cześć.
Cześć.